Więc zaczęłam szukać kogoś, kto ma taki sam rodzaj choroby jak ja. I znalazłam Amazonki w Żywcu. Zadzwoniłam do Ireny, no wyspowiadałam się, wypłakałam się, ile weszło. Więc, ale nie przyjęłam tego jeszcze, bo myślę, a dlaczego mam tyle mówić o tej chorobie? To jest przykre. No, są młodsi ode mnie, też chorują, ja tak jako sobie radzą. Dla mnie są najważniejsze właśnie te spotkania w grupie, coś się dzieje, każdy chciałby coś dopowiedzieć, no to ten dekupaż, które te panie sobie wymyśliły i wciągamy kolejne osoby. Rozmawiałam tam z dwoma paniami, które są właśnie też po mastektomii, no ale no ciężko się z nimi rozmawia. Nie chcą się przyznać do tego, że były chore, czy są chore, czy są w trakcie, czy żeby sobie zrobiły rekonstrukcję piersi. Jest taki strach rzeczywiście. Ja jak wyszłam po kilku tam chemiach, 5, 7, bo to różnie tam było, później operacja, później kolejne chemie, to ja dookoła siebie widziałam cmentarz, jakiś tam klepsydrę, tam zakład pogrzebowy. Było coś takiego w głowie, że cały czas myślałam to negatywnie, więc w końcu mówię, nie, dość tego, przecież ja wyszłam, dlaczego się tak dzieje? Ale to jest chyba silniejsze od nas. Przeszło to rzeczywiście, ale długo się z tym męczyłam.
Z tyłu głowy mamy zawsze, że w każdej chwili to może wrócić.
Tak. Wyjść z domu, to naprawdę trzeba wyjść z domu. I nie trzeba właśnie słuchać pań, które siedzą na korytarzu, w rządkach tam, kolejna, następna, proszę, następna. Tylko słuchać lekarza. Każda z nas jest inna, każda z nas inaczej chemię przyjmuje, każda z nas inaczej, organizm inaczej się zachowuje po chemii. Po prostu trzeba słuchać swojego organizmu. I nieważne było, powiedziała, czy o 22 mam smak na siódmą kolację, to mam tą siódmą kolację zjeść. Nie robić sobie sztucznej diety, nie wymyślać sobie niczego, po prostu słuchać mnie, żadnej pani, która siedzi obok. No po prostu taka jest kolej rzeczy. Słuchać swojego organizmu też to jest ważne. A że włosy zeszły, a że paznokcie zeszły, no trudno. Znikały dobre komórki, znikały też złe. Lekarz tutaj był wyrocznią, który nas prowadził i trzeba było go wiernie słuchać.
No chyba dlatego nas nazywają Amazonki, że raz, że jesteśmy jakoś okaleczone, tak jak się Amazonki kaleczyły, czy święta Agata, świętej Agatę tak zrobili, ona jest patronką też Amazonek.
Same.
A dlaczego Amazonki tak sobie zrobiły, żeby dobrze walczyć? No to my też walczymy. No były takie myśli, no niestety chyba nie ma żadnej chorej osoby na nowotworach, gdyby tak nie myślała. Też sobie wyobrażałam, jak to będzie po tej drugiej stronie. Ale ja mówię, dostałam drugie życie, dostałam trzecie życie.
Tak.
Bogu się dziękuję za każdy jeden poranek,
I żyjemy, i walczymy, i cieszymy się każdym dniem.
Tak. I się spotykamy.
Amazonki Żywieckie jako klub założył się w 2012 roku. Fajnie jest w naszym stowarzyszeniu. Co roku piszemy projekty do Urzędu Miasta. Próbujemy pozyskać jakieś środki. Każdego roku jest wycieczka do jakiegoś miasta, gdzie jest stowarzyszenie. I zawsze mamy w projekcie spotkanie, jakąś małą takie konferencję, czy porozmawiać, jak oni działają, jak my działamy, po prostu nabrać doświadczenia. Nasze kontakty telefoniczne są na Facebooku. Postaram się prowadzić tego Facebooka na bieżąco, żeby były informacje, co robimy. Jeżeli ktoś nie może przyjść, to żeby chociaż zadzwonił i porozmawiał na ten temat.
Dla kogo to robimy? No, przede wszystkim robimy dla siebie, żeby siebie wzmocnić, żeby pokazać, jakie jesteśmy mocne, silne, żeby nie myśleli ci w koło, którzy wiedzą, że jesteśmy po chorobie, czy że ja jestem po chorobie, a nic nie robi, nieubrana, nieumalowana, a taka byle jaka, a taka. A tak to człowiek się jeszcze się ubierze, jeszcze poćwiczy, jeszcze idziesz na spacer z psem, z kijkami, kogoś uświadomisz po drodze, prawda? No i tak się człowiek kula do przodu. Pręży się, że tak powiem. Żeby było wesoło, żeby człowiek był uśmiechnięty. Wiele telefonów, a bo tam coś mi się dzieje. Ja mówię, no to kieruję od razu, no to zrób badanie, przyjdź do mnie, poopowiadamy. No to potem się kieruje albo do lekarza, albo się uspokaja, że jest wszystko w porządku.
To, że człowiek wychodzi z domu, to człowiek ma się z kim podzielić, jakąkolwiek informacją, jakimkolwiek problemem. To, że się spotykamy, to, że usłyszymy dzisiaj, że na przykład za 2 czy 3 dni jedziemy gdzieś na jakąś jednodniową wycieczkę, że nikomu nic się nie stało, że nas nic nie ubyło, a raczej przybyło, to jest ważne.